Wiceminister, jeden z członków rządu, mówi, pytany przez posłów, co się stało z grupą ponad tysiąc, w zasadzie trzech tysięcy dwustu nielegalnych imigrantów, którzy rzekomo zdaniem polskiej policji nie zostali przyjęci do, do Polski, czy polskiego M S, M S W, a zdaniem niemieckiej Policji Federalnej zostali do Polski przesłani. Przedstawiciel rządu mówi, że on nawet nie wie, jak zadać pytanie w tej sprawie. Przecież to jest coś niebywałego.
Znaczy on nawet nie wie, czy może zadać pytanie. Znaczy, bo to jest największy problem. Nawet nie o to chodzi, że on ma problem intelektualny, no bo to oczywiście obnaża pewne słabości, że tak powiem, umysłowe tej ekipie, ale, ale, ale on nie wie, czy on może. To jest podstawowy problem. Czy mu wolno? Bo co by to znaczyło, że on by zaczął pytać o tak trudne rzeczy Niemców, przymuszając ich do tego, żeby się przyznali do jakichś rzeczy, które nam się nie podobają i które być może nie wzbudzą entuzjazmu też na świecie. No to oznacza, że Polska ma suwerenny wobec Niemiec rząd. A nie o to tu chodziło. Nie po to były te wybory piętnastego października, żeby Polska mogła Niemców rozliczać na przykład z łamania prawa czy łamania umów międzynarodowych.
Mija dosłownie kilka dni, Janusz Życzkowski wybiera się na konferencję prasową, Telewizja Republika zadaje pytania o te liczby i okazuje się, że jeszcze inni przedstawiciele administracji, szeroko pojętej administracji państwa polskiego mówią, że to nie kwota trzech tysięcy pięciuset, jak wynika z danych Republiki Federalnej Niemiec, tylko prawie dwa razy większa kwota jest kwota, liczba osób, to jest liczba osób, o których możemy mówić w kwestii tego, co Niemcy chcieliby wysłać do Polski, kogo chcieliby wysłać do Polski albo kogo wysłali. Nie mamy jasności. No wydawałoby się, że to są rzeczy niebywałe. Przecież na początku, w roku dwa tysiące piętnastym, mowa była o tym, że dwa tysiące nielegalnych imigrantów ma zostać w ramach przymusowej relokacji wysłanych do Polski i już to wzburzyło Polaków w gigantycznym e, oporze.
Ani, ani dwa tysiące, ani dwanaście tysięcy, myślę, że ich są już w tej chwili dziesiątki tysięcy, tylko że nas się na zasadzie gotowania żaby przyzwyczaja.
A
Ten proces bardzo szybkiego przepychania tych imigrantów na różne sposoby w tej chwili trwa. No, skądś się nagle mnóstwo tych takich dziwnych ludzi jest, dziwnie zachowujących. E, mamy jakieś informacje o ataku na kościół, mamy jakieś, widzieliśmy te obrazki z tym samochodem. Tego się zaczyna mnożyć, tak? Skądś się to nagle wzięło, tak? Tego nie zrobiło pięć czy piętnaście osób, a nawet dwa tysiące, bo większość z nich jednak e, za, zachowuje się przynajmniej początkowo bardzo spokojnie. Więc, więc to jest prawo statystyczne. No jeżeli mamy kilkadziesiąt już wypadków różnego typu zarejestrowanych w internecie, jakichś bardzo agresywnych, czy takich no, łamiących normy zachowań, to znaczy, że ich jest tutaj co, co najmniej setki razy więcej, bo tylko niewielka ilość osób zachowuje się w tak radykalny e, sposób. E, I teraz pytanie, e, jak naprawdę jest przeprowadzana ta operacja, bo Donald Tusk pewnie to wie. Jest jednym z niewielu ludzi, którzy to, to wiedzą. Ale e, ile ich jest tu naprawdę, dowiemy się po latach. Myślę, że to są już dziesiątki tysięcy.
To wiąże się z politycznym pytaniem. Ja spytałem o to na początku, a teraz spytam o to w, również w tym kontekście, o którym mówimy. Przemysław Czarnek mówi o ofercie politycznej. Premier, Dona, premier Donald Tusk no, robi to, co robi, widzimy to. Były premier Mateusz Morawiecki na naszej antenie mówił o ofercie politycznej dla Polskiego Stronnictwa Ludowego, dla Konfederacji, być może dla części partii Szymona Hołowni. Czy Tomasz Sakiewicz uważa, że to jest realny scenariusz, w którym część ugrupowań koalicji, która rządzi od trzynastego grudnia, zerwałaby te porozumienia koalicyjne i zdecydowała się rządzić w jakimś innym układzie z Prawem i Sprawiedliwością?
No, tutaj musiałaby być zgoda Konfederacji, bo ewidentnie by brakowało ich głosów, a co do Konfederacji nie, nie możemy być pewni, czy oni jednak nie wolą rządów z różnych powodów Donalda Tuska i, i potrzeba jest ich jasnej deklaracji, to publicznej deklaracji, bo mamy partię, która mówi, że ona jest bardziej radykalna od PiSu, że ona bardziej nie chce imigrantów, że ona bardziej nie chce Zielonego Ładu, że ona bardziej nie chce narzucenia państwa europejskiego, a swoimi działaniami tak naprawdę ułatwia rządy Donaldowi Tuskowi. I teraz potrzeba ich jasnej deklaracji, że oni doprowadzą do upadku tego rządu, jeśli powstanie taka okazja. Rzeczywiście jest grupa w P S L-u i to jest rosnąca grupa, która by chciała wyjścia z tej koalicji, no ale oni tego nie zrobią, jeśli nie będzie większości, no bo proszę spojrzeć też na ich interesy. Oni potracą stanowiska, a Donald Tusk będzie premierem rządu mniejszościowego, ale będzie dalej, bo się nie powoła nowego premiera. No w związku z tym e, rzeczywiście tu jasna deklaracja ze strony Konfederacji by spowodowała, nie chcemy Donalda Tuska, to może być nawet rząd techniczny do wyborów, e, które będą na przykład w przyszłym roku na, na jesieni, na wiosnę, w zależności od tego, jak się umówią. Ale, ale musi być taka deklaracja. Jak do tej pory nie padła ta deklaracja i być może głównym powodem wcale nie jest problem P S L-u, tylko brak jasnej deklaracji ze strony Konfederacji, że oni się zgodzą na przerwanie rządów Donalda Tuska. W P S L-u na pewno jest to grupa prawie połowy posłów i to by już wystarczyło.